Okej. To już jesteśmy, dobrze. Sławię Cię, Panie, alleluja, boś mnie wybawił, alleluja. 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 Witajcie kochani, czekamy jeszcze parę minut na tych, co dołączą do transmisji. Witam serdecznie. Mamy transmisję na żywo na dwóch kanałach, na kanale YouTube i na kanale TikTok. Dlaczego tak się stało? Stało się tak dlatego, ponieważ uprzejmie ktoś na TikToku zamknął kanał i byłam zmuszona poprowadzić live na YouTubie. I co się, słuchajcie, wydarzyło? Wydarzyło się to, że na TikToku zaczęłam uruchamiać istniejący kanał taki niski i dzięki różnym nowym osobom, dzięki kanałom wspierającym, budującym, w ciągu kilku dni został odbudowany nowy, zabudowany nowy kanał, na którym teraz właśnie na TikToku jest live.
A dziś niespodzianka. Dzisiaj taką niespodzianką jest to, że chciałam zbudować zupełnie nowy kanał na drugim numerze telefonu, na którym był ten, który mi zablokowano kanał. Po czym mi napisano, że nie mogę nowego kanału uruchomić, tylko mogę prosić o przywrócenie tego zablokowanego. No, musi być jednakowo, bo musi być i na TikToku, na YouTubie musi być jednakowy obraz. Z tego względu, żebyście potem nie szarpali się, kto jest prawdziwy, kto nieprawdziwy, kto sztuczną lalką, a kto sztuczną marionetką. Macie po prostu obraz taki, jaki jest. Obraz będzie na pewno każdego dnia trochę inny. Także też Привет. Będę mówiła czasem, bo muszę czytać i w jednym kanale, i w drugim kanale informacje. W związku z tym nie dziwcie się, jeżeli będą jakieś komentarze z mojej strony, które nie będą działały, nie będą rozumiane, ponieważ muszę i tu, i tu odpowiadać osobom, dobra? Спасибо большое. No i słuchajcie, no i dzisiaj była niespodzianka, bo faktycznie napisałam odwołanie na tamten kanał, który zamknięto i w ciągu 2 godzin przywrócono kanał. Po prostu słuchajcie, do wszelkich hejterów. Naprawdę myślcie, co robicie z kanałami ludzi, którzy ciężko pracują wiele miesięcy, którzy tak naprawdę poświęcają swój czas nie tylko dla zarobku, ale poświęcają czas Wam, żebyśmy mogli się spotykać, żebyśmy mogli omawiać trudne tematy, tematy, które Was bolą, żebyśmy byli społecznością, która się wspiera, która omawia naprawdę czasem niepokojące wydarzenia dla Was samych. W naszej społeczności mamy już wiele, można powiedzieć, sukcesów, ponieważ są osoby, które przetrwały traumy, przetrwały różne trudne sytuacje. W związku z tym grupa jest bardzo silna, bardzo stabilna, bardzo mocna. Już żeśmy mieli pierwsze spotkanie w kwietniu w Częstochowie. Drugie planujemy we wrześniu, 15 września w Warszawie.
Kto chce, może przyjechać, poznać tych, którzy należą do grupy. Na pewno wszyscy z grupy nie będą, bo ludzie mają różne zajęcia, nie każdemu termin pasuje. Będziecie musieli wybrać tak naprawdę, na którym z kanałów TikToka będę prowadziła live, czy na tym nowym, czy na tym starszym. A także cieszę się, witaj analizatorek, cieszę się. Yes, I'm speaking English too. Yes, I can. That I'm talking about that we have now two transmission. One transmission is on the YouTube, another one on the TikTok, because during these days I could make a new channel of TikTok, but today they recancel my reject about the old one account. So I am from you are Mahmoud. I am from Poland. And we have two channels, two transmissions. Hola, buenas tardes. ¿Cómo está? I słuchajcie, kochani, naprawdę. Wow, hello, that from Orlean. It's good, and I invite Orlean and our channel. Thank you to came. You can use to transmission on TikTok too, because we have two transmissions. We have transmission on YouTube and TikTok. Piety jeszcze nie ma, Pietia się nie zgłosił. Nie wiem, Adamie. Jak twoja ręka, powiedz. Także, kochani, jest 20:30, zaczynamy nasze spotkanie. Kto jest, to jest. Kto będzie mógł, to dołączy. I tak jak zwykle mamy na początku mamy Te Deum i apel jasnogórski. Potem możemy rozmawiać, o czym tam chcemy. Yes, I'm fine, it's okay. Potem możemy rozmawiać, o czym chcemy. No to dobrze, bo może trzeba będzie nastawić rękę, wiesz.
Trzeba prześwietlenie zrobić albo rezonans. I potem będziemy mieli o 22 modlitwę za świat i za pokój. Now we start the short pray for the open our meeting. Then we'll be talking about we want. And then from 10 o'clock p.m. we will be praying for the world, for the peace, for the Poland and different praying to the God. Like that. Нужно меня говорить по-русски. My cats. Dziękuję, Adamie. Dobrze, kochani, zaczynamy modlitwę. Nie ma co przedłużać. Kot też rozpoczął naszą modlitwę. Tak. To więc zaczynamy naszą modlitwę. Zobaczymy, kto potem będzie. Ci, którzy są na TikToku, proszeni są, aby wybrać, czy będziemy na starym kanale TikToka, czy na nowym. Stary kanał ma więcej, co prawda, ma lepszą ligę. To może weźmiemy ten stary kanał, zobaczymy. Na razie dzisiaj jest tak, bo tak obiecałam, że będzie, bo nie zdążyłam jeszcze nagrać filmu. Dobrze, zaczynamy. If the cat will come, he or she will be seen. Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ciebie, Boga, wysławiamy, Tobie, Boże, wieczna chwała. Ciebie, Ojca niebios bramy, Ciebie wielbić ziemia cała. Tobie wszyscy aniołowie, Tobie moce i niebiosa, cheruby, serafinowie, ślą wieczystej pieśni głosy. Święty, święty nad świętymi, Bóg zastępów, Król łaskawy, pełne niebo z kręgiem ziemi, majestatu Twojej sławy. Apostołów Tobie rzesza, chór proroków pełen chwały. Tobie hołdy nieść pośpiesza Męczenników orszak biały, Ciebie poprzez okrąg ziemi, z głębi serca ile zdoła, głosy ludów zgodzonymi, wielbi święta pieśń Kościoła, niezmierzonej Ojca chwały, Syna Słowo wiekuiste, z duchem wszechświat wielbi cały, Królem chwały Tyś, o Chryste, Tyś Rodzica Syn wiek z wieka, by świat zbawić Twoim zgonem. Przyoblókłszy się w człowieka, nie wzgardziłeś Panny łonem, Tyś pokruszył śmierci wrota, stary oścień męki dubie i rajskiego kraj żywota otworzyłeś wiernym sobie. Po prawicy siedzisz Boga, chwale Ojca Syn jedyny. Lecz gdy zabrzmi trąba sroga, przyjdzie sądzić ludzkie czyny. Prosiem słudzy łask niegodni, wspomóż obmyj grzech, co plami. Gdyś odkupił nas od zbrodni, drogiej swojej krwi strugami, ze świętymi w blaskach mocy, wiecznej chwały zlaj nam zdróje. Zbaw, o Jezu, lud sierocy, błogosław dziedzictwo swoje, rządź je broń po wszystkie lata, sprowadź w niebios błogie bramy. My w dzień każdy, władco świata, imię Twoje wysławiamy, po wiek wieków nieustanie, pieśń co sławi Twoje czyny. My w dzień każdy, władco świata, imię Twoje wysławiamy, po wiek wieków nieustanie, pieśń co sławi Twoje czyny. A w dniu onym racz nas, Jezu, od wszelakiej ustrzec winy. Zjaw swą litość w życiu całym, tym, co żebrzą Twej opieki. Tobie, Jezu, zaufałem, nie zawstydzę się na wieki. Tobie, Jezu, zaufałem, nie zawstydzę się na wieki. Tobie, Jezu, zaufałem, nie zawstydzę się na wieki. Maryjo Królowo Polski, Maryjo Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam. Maryjo Królowo Polski, Maryjo Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam. Maryjo Królowo Polski, Maryjo Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam. Boże Ojcze Wszechmogący, prosimy Cię, pobłogosław nam spotkanie, abyśmy tu zgromadzeni byli dla siebie życzliwi, mieli serce, duszę, umysł i ręce pełne miłości w czynach, w słowach, w myślach. By ci, którzy przychodzą zagubieni, mogli drogę do Ciebie odnaleźć, a ci, którzy przychodzą szpecić, niech odejdą, jeśli nie mogą przy Tobie miejsca znaleźć. Amen. Witajcie wszyscy serdecznie. No i tak właśnie jest. Gorzkie żale za jakiś czas. Dzisiaj słuchałam całego Gorzkich Żali. Gorzkie żale są chóralne, są sekwencje i kobiece, i męskie. Dzień dobry. Także przygotuję coś na pewno, ale fragment dla Ciebie specjalnie. Tylko jak to było? Nie pamiętam, bo mi się teraz, wiesz, tym bądźże pozdrowiony, to mi się dużo różnych pieśni po prostu kojarzy. Ale dobrze, coś tam przygotuję. Ponieważ no nie mogłam przygotować, ponieważ bardzo chciałam, żebyśmy mieli no, kanał na TikToku, nie tylko na YouTubie, bo nam zablokowali TikTok. I jak wiecie, a ja przepraszam za takie drżenia, bo jeszcze nie mam specjalnego nośnika, żeby dwa aparaty razem mieć i żeby to razem nadawało. Przepraszam za moje rozbieżne oczy, rozbiegane, bo muszę i tu I tu, i tu czytać. No po prostu, no, Belzebub, szatan to jest zło, to są upadli aniołowie, którzy oddalili się. Dziękuję, Peter. Którzy się oddalili od Boga. Po prostu, no. No już teraz odblokowali. Czy mogą powstać, czy mogą się nawrócić? Tak, mogą. Jeśli pozbędą się pychy w sobie i zaczną być gorliwi w swoim nawracaniu się ku Bogu i zaczną być pokorni. Jest to możliwe, tylko to będzie dopiero po tym, jak wszyscy ludzie do Boga powrócą, to wtedy oni się będą uczyć. Ale to jeszcze spory czas. Pozdrawiam Mikołaja, Zosię i Wandę. Witam wszystkich na obu kanałach, na TikToku i na oczywiście YouTubie. Dziękuję Ci, Magdalenko, za Twoją pracę. Widzę, że taki pierwszy kanał jest bardzo ciężko rozkręcić. Ja mam propozycję, że z TikToka tego nowego może wyjdziemy, bo będzie modlitwa o 22 i wskoczymy na tego TikToka. Tylko czy ja dam radę przełączyć na niego i byśmy wskoczyli na TikToka tego drugiego. Nie wiem, czy dam radę przełączyć. Czy da mi się przełączyć przez ten numer. Dobra, to co? Bo i tak jesteś tylko ty, to zamknę TikToka i spróbuję wejść na tego TikToka starego, nie? Dobra, tak się umawiamy. A YouTube normalnie zostaje. YouTube normalnie zostaje, działa. Zobaczymy, co będzie na TikToku. Poczekajcie. Dobra. Poczekajcie. I teraz ja zobaczę, czy dam radę się tutaj przełączyć. Czekajcie. Czy ja dam radę? Jak to się przełącza, to nie mam zielonego pojęcia. Czekajcie. Dodaj konto.
Nie wiem. Musiałabym odwrotnie zarejestrować. Chyba. Nie wiem, poczekajcie, zaraz zobaczę. Czy się da. Tu może, czekajcie. Czekajcie, przepraszam Was. Może tak.
Moje umiłowanym.
Zobaczę, kochani, czy tam dam radę w ten sposób. Niestety konto jest dopasowane do numeru telefonu. Tak. I w takim układzie byśmy musieli zrobić inaczej. Ponieważ YouTube mam na dwa numery. I musielibyśmy zrobić tak. Ponieważ jeszcze jest przed 22, to musielibyśmy zrobić tak. YouTube odpalam na tym starym numerze, a tamto konto TikToka na nowym numerze. I wtedy będzie działać wszystko. Ja nie pomyślałam, bo po prostu konta są przypisane pod numer telefonu. To jest w ogóle wszystko chore, że nie można tego przełączyć normalnie. No ale nic, co zrobić. To co? Umawiamy się, że przechodzimy z konta na konto. Będziecie musieli przejść za moment. Będzie drugi live na żywo, też na YouTubie, także nie rozłączajcie się. Nie rozłączajcie się. Wiesz, humor mi wrócił po rozmowie z Bogiem. Także to nie jest tylko kwestia powrotu konta czy coś, po prostu rozmawiałam bardzo długo z Bogiem. Dużo rzeczy mi powiedział i jest inaczej. Po prostu jest inaczej. Także co? Rozłączamy się i tu, i tu. Ja zmienię po prostu numery telefonów. Numery telefonów i przemienicie się po prostu. Dla Was to nie będzie różnicy, tylko drugi raz skoczycie na live'a na YouTube, dobra? Także tak się umawiamy, wszyscy wiedzą. To za moment będzie na drugim telefonie na żywo transmisja. Tu muszę zamknąć, żeby móc na drugim telefonie.